Hej, hej, hej! Przed Wami przepiękna książka Pod koronami oliwnych drzew. Pani Weronika Tomala wydała ją w wydawnictwie Lucky siódmego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tutaj są patroni książki, wspaniałe osoby w ogóle. Powiem Wam, że jeśli chodzi o tą pozycję, to początek jest naprawdę zaskakujący, bo główna postać to dziesięcioletnia dziewczynka, która ma starszego o cztery lata brata i jego przyjaciela. I wiecie, tutaj od razu widać, jak bardzo no ten przyjaciel oczywiście jej się podoba, tak? Ale nie zdradza się z niczym, gdyż wie, że no nie byłaby potraktowana poważnie, no bo w końcu jest dzieckiem. A poza tym chodzą słuchy, że on już kogoś tam ma, więc wiecie, no w takim wieku to po prostu siedzi się czasami cicho. I w jej mniemaniu, mm, no posiada tam kogoś ten przyjaciel, ale to jest tak jakby opisana ta dziewczyna jako taka pusta lala, której no totalnie brak serca, gdyż kieruje się tylko życiowymi korzyściami. I w tle majaczą tam gdzieś piękne Włochy, opisy miejsc, widoków i zainteresowań dosłownie we włoskich klimatach. Wiecie, autorka zawsze gdzieś się tam włożyła. Byśmy to po prostu piękno widzieli w każdy możliwy sposób, jakbyśmy, nie wiem, po prostu tam byli. Nawet i albo chyba, zwłaszcza w serduszkach postaci też po prostu tutaj to gra. Pewnego jednak dnia następuje, no dosyć niemiło, powiedziałabym, że nawet przykre odkrycie dziewczynki. Wiecie, to będzie taka chwila przełomowa, gdzie oboje zdejmą maski, a dodatkowo on pokaże jej no pręgi na plecach. I po tych wydarzeniach, co zresztą czytamy o uprzedzeniu nas o nich, treść zamienia się wręcz na dramatyczną. Słuchajcie, ginie ojciec Marco, tego właśnie przyjaciela. I on sam jest zmuszony wyjechać do innej rodziny, do innego miejsca. I każdy przeżywa to na swój sposób. Jest agresja, są pretensje, są wyrzuty sumienia. No, zdecydowanie zostaje w tej książce w tym momencie zamknięty pewien etap. Następnie widzimy, że rozdziały są różnej długości i każdy z nich pokazuje upływ czasu, jaki minął. Powracamy do nich po wielu latach i z pewnością no, te osoby już nie są dziećmi. Upływ czasu tylko dodał im większego uroku, dlatego ta dawna modnisia, ta wiecie, totalnie pusta lala, ponownie uderza do Marco, no bo powrócił, no to no przecież on musi pamiętać. A tutaj przez jakiś czas no, możemy też się porozpływać nad pięknymi wydarzeniami, motylkami w brzuszku i hipnotyzującymi spojrzeniami. Ale oczywiście ponownie do czasu. Najwyraźniej świat postanowił postawić na drodze do szczęścia chyba każdą z możliwych przeszkód, żeby po prostu, nie wiem, przetestować ich wytrzymałość. Ale czy do końca będą sobie pisani? Hmm, to jest pytanie. Tak ogólnie to powiem Wam, że no to raczej podchodzi pod taką wspaniałą opowieść o lekkim zabarwieniu, ale zwracającym uwagę też na takie mocne rzeczy, jak choćby przemoc w rodzinie, ukrywanie uczuć, walkę o swoje, takie powstanie od podstaw oraz cudownym uczuciu, które gdzieś tam się tli od samego początku.
Słuchajcie, emocje przechodzą tu na czytelnika, więc bywa, że czasami rozrywa nas taka wielka złość, nieraz niepewność, a czasami taka błogość z niecierpliwością. Wszystkie włoskie słowa są tutaj wytłumaczone, to jest na mega wielki plus, mega. Więc nie należy się na przykład martwić o niezrozumienie treści, bo niektórzy nie lubią, że nie ma tam wszystkich polskich słów. Więc wszystko jest tutaj do okiełznania. A tak ogólnie to jest warta polecenia choćby z tego względu, że ukazuje przemoc rodzica nad dzieckiem. I, i powiem Wam, że to bardzo przykry obraz, który po prostu każdemu na swój sposób da do myślenia. I myślę, że dalej tego tematu nie pociągnę, bo, bo po prostu bo. Każdy z nas jest jaki jest, więc myślę, że żeby nikogo tutaj, nie wiem, nie karać swoimi słowami wszystkich, którzy mnie słuchają, to powiem, że to jest na pewno mocna książka, która zostaje bardzo mocno w pamięci i która potrafi zmienić myślenie człowieka, tego, który ją przeczyta. A w jaki sposób? Zawsze sam sobie odpowie. Także mega pozycja, polecam, polecam i jeszcze raz polecam. A, i jeszcze nie powiedziałam, że polecam. <laughs> Trzymajcie się, misie. Pa, pa!